Drogi ukochany synu, spójrz na mnie. Spójrz teraz prosto w moje oczy. To nie jest tylko wideo. To jest spotkanie zaplanowane w niebie. Tak, mój syn i moja córka. Myślisz, że trafiłeś tu przez przypadek. Kto kliknął ciekawość? To nie mój duch cię sprowadził. Bo dzisiaj, dokładnie dzisiaj, chcę ci dać coś, co może wszystko zmienić. Słuchaj uważnie. Co mam powiedzieć ci, że to nie jest lekkie, to nie jest płytkie, to jest głębokie, to przemienia. Ale tylko ci, którzy słuchają z otwartym sercem, otrzymują to, co pochodzi z góry. Jesteś chętny, więc zostań, nie skacz, nie uchylaj się. A jeśli coś tam zacznie płoń, jeśli twoja pierś się zaciska, jeśli twoje oczy się wypełniają, jeśli twoja dusza drży, wtedy posłuchaj. Kliknij teraz przycisk lubię to. To nie jest próżność. To jest akt proroczy. To ty mówisz, otrzymuję. To boskie słowo jest moje. Polub i zostań ze mną do końca, bo wezmę cię za rękę i nie odejdziesz stąd w ten sam sposób. Coś wiecznego zaczyna się teraz. Kochany synu, dziś, siedemnastego lipca, Archanioł Michał mówi, że to pilna sprawa. Nie ignoruj tego. Poważny dokument prawny ma wkrótce trafić na twoje nazwisko, ale tym razem będzie na twoją korzyść. Archanioł Michał mówi, że twoje imię było wypowiadane w zamkniętych pokojach, tam, gdzie prawa i dokumenty decydują o losach. Dokument był przez długi czas wstrzymywany, ukryty za podpisami i opóźnieniami, które miały cię zatrzymać. Ale właśnie w tym momencie, siedemnastego lipca, fale się odwracają, a prąd prawny płynie na twoją stronę. Możesz dziś poczuć coś dziwnego w klatce piersiowej, jakby niewidzialny ciężar był powoli, ale zdecydowanie zdejmowany. To nie tylko zmiana energii. To niebo odpowiada na coś, co zostało ci niezgodnie z prawem odebrane. Zbyt długo inni manipulowali twoim milczeniem i wykorzystywali twoją nieświadomość, aby zablokować to, co należało do ciebie.
Za kulisami dokonuje się pilny ruch, w którym prawnik, który wcześniej był przeciw tobie, postanowił przemówić. Nie nastąpi to w formie konfrontacji, lecz jako kartka papieru, oficjalna, odważna i na twoje nazwisko. Szok nie będzie wynikał ze strachu, ale z faktu, że sprawiedliwość w końcu cię odnajduje po tak długim czasie. Zegar zaczął tykać. W momencie, gdy otwierasz tę wiadomość, rzeczy zaczęły się zmieniać w sferach władzy. Ktoś, kto zawsze chciał, żebyś był uwięziony, teraz będzie świadkiem tego, jak zostajesz uhonorowany w świetle prawa. Wpisz ofiarę, aby otrzymać błogosławieństwo cztery tysiące sto czterdzieści jeden. Jest sędzia, który kiedyś odrzucił coś związanego z Twoim imieniem. Teraz dokonuje ponownej oceny po otrzymaniu nieoczekiwanej aktualizacji. Tym razem zapisane słowa będą inne. Twoja prawda wypłynęła na powierzchnię. Ktoś sfałszował coś miesiące temu, by opóźnić Twoją szansę. Ale teraz ten sam podrobiony dowód sprawia, że cała struktura się wali na Twoją korzyść. Nadchodzi odwrócenie sytuacji i Ty będziesz w jego centrum. Budynek ze szklanymi drzwiami i kamerami nadzoru wkrótce otworzy dla Ciebie jedno ze swoich pomieszczeń. W środku Twoje imię zostanie wymienione w związku z czymś, co kiedyś zostało odrzucone. Ale tym razem nikt nie powstrzyma tego przed zatwierdzeniem. Archanioł Michał mówi, to nie jest przypadek. To boskie odwrócenie przez legalne środki. Każde fałszywe oskarżenie jest odsłaniane warstwa po warstwie. Ci, którzy nadużyli Twojego imienia, zaczną się wycofywać. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery. Jest osoba, której ufałeś, która próbowała wymazać Twoją obecność z pewnych dokumentów. Ale te dokumenty teraz wypłynęły na nowo, a Twoje oryginalne dane pozostały nienaruszone. Ktoś, kto zignorował Twoje prawa, teraz jest nerwowy. Wie, że jest obserwowany. Kobieta związana z Twoją przeszłością. Ktoś, kto uśmiechał się do Ciebie, ale podpisał coś za Twoimi plecami, zaraz zostanie ujawniona. Jej imię pojawi się obok Twojego, ale tym razem kontrast między prawdą a kłamstwem będzie wyraźny. Będzie próbowała się tłumaczyć, ale dowody przemówią głośniej niż słowa.
Za kulisami dwóch urzędników zgodziło się w Twoim imieniu, bez Twojej wiedzy. Nadchodzi deklaracja. Coś, co posłuży Twojemu imieniu przed wyższymi władzami. To nie jest ostrzeżenie. To jest przywrócenie. Twoje imię niesie moc, nawet jeśli zapomniałeś, jak bardzo jest cenne. Ktoś próbował wymienić je na korzyści, które nigdy mu się nie należały. Ale stół się odwraca i to samo imię, którego użyli, by cię zablokować, będzie teraz wydrukowane w sukcesie. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć. Ta zmiana budowała się miesiącami, niewidoczna, ale aktywna. Prawnik, który zna prawdę, przygotowuje się do wykonania telefonu. Do ciebie. Kiedyś kazano mu milczeć, ale jego sumienie zaczęło krzyczeć. Usłyszysz o pewnym przesłuchaniu, na które początkowo nie byłeś zaproszony. Ale dzięki niedawnej interwencji nie tylko jesteś teraz włączony, ale też wyróżniony. Twoja obecność na tej sali sądowej lub twoje imię na tym dokumencie zmieni ostateczny wynik. Archanioł Michał mówi, że ktoś, kto próbował cię uwięzić, przypadkowo cię uwolnił. Sieć, którą dla ciebie zaprojektowali, teraz owija się wokół ich własnych stóp. Ty idziesz naprzód, a oni patrzą na ciebie ze zdumieniem. E-mail lub koperta z mocą prawną będzie zawierać twoje imię na górze. Nie będzie prosić cię o nic. Zamiast tego potwierdzi, że należy ci się więcej, niż sobie wyobrażałeś. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem. Wkrótce możesz otrzymać telefon od kogoś, kto będzie się jąkał. Nigdy nie spodziewali się, że znajdziesz się w zwycięskiej pozycji, ale ich ton będzie pełen szacunku, a może nawet strachu. To moment, gdy stare długi są przywoływane do światła. Rzeczy, które ludzie byli ci winni duchowo, emocjonalnie i prawnie, teraz wypływają na powierzchnię. Nierówności są naprawiane w sposób, który tylko niebo mogło zorganizować. Mężczyzna, który kiedyś śmiał się z twoich trudności, zobaczy, jak jesteś chwalony przez tych, którzy kiedyś cię ignorowali. Nie zrozumiesz, jak to się stało.
To dlatego, że nigdy nie miało to być wyjaśnione przez logikę. To boska legalność, która się rozwija. Dokumenty, które kiedyś zawierały kłamstwa niewidzialnym atramentem, teraz pod lupą ujawnią prawdę. System, który kiedyś faworyzował przebiegłych, teraz wyróżni Twoją uczciwość. Twoje spokojne milczenie będzie głośniejsze niż ich hałaśliwe próby przekręcenia Twojej prawdy. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Pracownik biura z dostępem do poufnych dokumentów właśnie ponownie je przegląda. Twoje imię go zatrzymało. Sprawiło, że się zawahał. Coś w twoim duchu zakłóciło jego spokój. Podejmie cichą decyzję, która skieruje twoją sprawę na wyższy poziom. Nie zostanie to ogłoszone z fanfarami, ale skutki odbiją się echem w twojej przyszłości. Jedno zaznaczone pole na twoją korzyść zmieni wszystko, co było wcześniej. Archanioł Michał mówi: system, który kiedyś był przeciwko tobie, teraz się odwraca na twoją korzyść. To nie jest szczęście. To wynik boskiego czasu. Nawet twoje łzy są teraz zapisane w Księdze Sprawiedliwości. Zaplanowano zamknięte spotkanie z udziałem trzech urzędników, a twoja sprawa jest jedną z trzech głównych, które będą omawiane. Twoje imię zostanie przeczytane na głos i jeden z nich zapyta, dlaczego to było tak długo opóźniane. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc sto jedenaście. Ktoś w mundurze lub oficjalnym stroju potraktuje cię z niespodziewanym szacunkiem. Zdziwi cię to. Ten moment będzie potwierdzeniem, że twoja sytuacja prawna zmieniła się na twoją korzyść. Pojawia się siła, gdy prawda nie może być dłużej ukrywana. Każdy podpis, którego nie złożyłeś, każda linia, którą próbowali sfałszować, wszystko się rozpada. I wkrótce oryginalna wersja twojej prawdy przebije się przez mgłę. Nie chcieli, abyś dowiedział się o pewnej części finansowej w dokumencie prawnym. Ale teraz kwota należna tobie jest zbyt duża, by ją ukryć. Księgowy, który się tym zajmował, przygotowuje się do złożenia zeznań, które bardzo ci pomogą. Kiedyś myślałeś, że sprawiedliwość cię opuściła. Ale niebo przydzieliło obserwatorów do twojej sprawy, a presja wokół tych, którzy próbowali ukryć prawdę, rośnie. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc pięćset piętnaście.
Zapamiętasz tę datę, siedemnastego lipca, jako punkt zwrotny, nie tylko emocjonalny, ale także w kontekście Twojej tożsamości w systemie prawnym i urzędowym. Ten dzień wyznaczy początek sezonu, w którym wszystko zacznie iść dobrze, jedno po drugim. Możesz usłyszeć swoje imię wspomniane na rozmowie konferencyjnej albo w cichym korytarzu. Tego nie wiedzą, ale Archanioł Michał słucha każdego słowa. Nie będzie już więcej niesprawiedliwości ukrywanej w ciemności. Ktoś związany z agencją kiedyś usunął twoje imię z listy. Myślał, że to ostateczne, ale teraz ta sama agencja prosi o twoją obecność. Mężczyzna o ciemnych oczach i srebrnym pierścieniu na palcu widział twoją teczkę. Zawahał się. Wiedział, że coś jest nie tak. I teraz zaczyna kopać głębiej. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy. Gdy przechodzisz obok pewnych drzwi, poczujesz duchowy dreszcz, nie ze strachu, lecz z powodu wielkiej zmiany. Dokumenty, które kiedyś świadczyły przeciw tobie, są przepisywane. To nie jest twoja wyobraźnia. Twoje imię będzie teraz widnieć jako odbiorca. Nie długu, lecz zysku. Urzędnik sądowy powie, ten jest oczyszczony. Przepuścić. To przełom, na który czekałeś latami. Myśleli, że zakopali twoją prawdę w milczeniu, ale teraz ona wznosi się poprzez papier. Równowaga zostaje przywrócona. A w momencie, gdy twój podpis znajdzie się na nowym formularzu, świat wokół ciebie się zmieni. To nie jest tylko papierologia. To duchowy klucz. Jedna strona, a twoje życie zmienia linię czasu. Wpisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo, tysiąc dziesiąty rok. Możesz poczuć impuls, by sprawdzić swoje wiadomości, e-maile lub skrzynkę pocztową. To nie przypadek. Coś oficjalnego jest wysyłane z miejsca, które kiedyś uznałeś za na zawsze zamknięte. Zauważysz, że czyjeś zachowanie wobec ciebie się zmienia. Będzie ostrożne, uprzejme. Wiedzą, że to nadchodzi i że to działa na twoją korzyść. Instytucja próbowała cię opóźnić, gubiąc dokumenty, Ale one teraz się odnalazły i mają moc. Opóźnienie było boską strategią dla niebiańskiej dostawy. Jeśli usłyszysz, jak ktoś mówi, przepraszamy za niedogodności, zaakceptuj to. Ale wiedz, że szkoda już jest naprawiana, a nagroda jest w drodze. Jeśli chcesz dodatkowo wyrazić swoje wsparcie, masz możliwość przesłania super podziękowania z darowizną do pięciu dolarów. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy. Otwarte zostaje nielegalnie zablokowane drzwi. I żaden człowiek, żaden błąd, żadna manipulacja nie może ich ponownie zamknąć. Gdy się otworzą, wszystko, co myślałeś, że zostało odrzucone, zostanie zatwierdzone naraz. Ten moment zostanie zapamiętany przez Twojego ducha jako dzień, w którym rozpoczęła się odbudowa. Nie zemsta, odbudowa. Otrzymasz to, co słusznie należy do Ciebie. To było ukryte. To było skradzione. To zostało zakopane. Ale teraz jest podpisywane z powrotem na Twoje nazwisko. To nie jest Twoja wyobraźnia. Ta moc jest prawdziwa. Zatwierdzenie jest ostateczne i zmierza prosto do Ciebie. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo tysiąc sześćset szesnaście. Możesz zauważyć, że Twój telefon wkrótce nieoczekiwanie zawibruje. Raz, dwa, może trzy razy z rzędu. To cyfrowe odbicie tego, co dzieje się za kulisami. Próbują się z Tobą skontaktować z aktualizacjami, które kiedyś wstrzymywali. Ktoś kiedyś powiedział Ci, damy znać. Ale teraz to Ty dasz znać im, że otrzymałeś potwierdzenie, dokument, nagrodę. Papier, który zaraz otrzymasz, ma w sobie energię. Poczujesz coś, gdy go weźmiesz do ręki. To nie papier, to to, co zostało oczyszczone, byś mógł to wreszcie otrzymać. Archanioł Michał mówi, nie będziesz już musiał niczego gonić. To, co twoje, nie ucieka. Jest dostarczane. Nawet twoja poczta jest teraz pod anielskim nadzorem. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa. Osoba, która kiedyś pracowała za szybą, teraz spojrzy na ciebie inaczej. Jej wyraz twarzy zmieni się z lekceważącego na pełen szacunku.
Przypomni sobie ciebie i zdziwi się, że zaszedłeś tak daleko. Ale nie wie, że to nigdy nie ona mogła cię powstrzymać. Zawsze to niebo miało ostatnie słowo i teraz przemówiło jasno. W twoim nowym dokumencie znajdzie się sekcja, której nie było w pierwotnym pliku. Ten dodatek zaskoczy nawet osoby drukujące dokument, ale został umieszczony boską ręką, dla ciebie i tylko dla ciebie. Nie będziesz już czekać w kolejkach. Zostaniesz wezwany do przodu. Gdy innym powiedzą proszę wrócić później, ty usłyszysz proszę podejść. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy. Liczba taka jak sto jedenaście, siedemset pięćdziesiąt siedem, sześćset siedemdziesiąt sześć lub dwieście dwadzieścia dwa może pojawić się w Twoim otoczeniu. To nie przypadek. To anielskie odliczanie. Gdy ją zobaczysz, zatrzymaj się i bądź czujny. Jesteś o krok od przełomu. Stary list z odmową wkrótce nie będzie nic znaczyć. Zostanie tylko pyłem, bo nowy dokument z Twoim pełnym imieniem, datą i boską sekwencją go unieważni. Zobaczysz symbole w snach, teczki, dokumenty, liczby, światła. Zwróć na nie uwagę. To zapowiedzi fizycznej dostawy, która zmierza w Twoją stronę. Kiedyś traktowano Cię jak kolejną sprawę. Teraz jesteś sprawą, która dowodzi, że cuda istnieją. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery. Niech Cię Bóg chroni i błogosławi. Amen.